Cześć, hejka, z tej strony Julka, witam was ponownie na moim kanale. Wraz ze mną jest dzisiaj Abra, przywitaj się.
Elo!
Słuchajcie, dzisiaj mamy super pomysł, ponieważ mam swoje nowe ciciusie tutaj. Chodzą gdzieś za mną, jest Rudy, jest Denisek.
Patrz, to jest Ciciuś, to jest Ponczuś.
Tak, to jest Ponczuś, to jest Denisek.
Patrz.
I dzisiaj będziemy dla nich budować domek, żeby też miały tutaj na farmie swoje miejsce. Mamy tutaj przygotowane itemki.
Znaczy, dlaczego, jakby, ja nie rozumiem, dlaczego one nie mogłyby mieszkać w domu.
No. No bo mają... Nie, ja specjalnie zrobiłam farmę, gdzie będą zwierzątka i mamy już owce, mamy koniki, to dlaczego miałoby tutaj nie być też kotków?
No dobra, ale koty to są zwierzęta, nie wiem, takie, co mają dom swój? W sumie spoko.
No mogą mieć, poprzedni miał ponczuś, ale niestety stała się tragedia, już nie ma ponczuś.
Dobra, patrz, bo on znowu włazi na tą skrzynkę. One cały czas chodzą za tobą i chcą usiąść na skrzyni.
Chodź!
Ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje. To jest bardzo dziwne.
Dobra, tutaj im postawimy domek. Żeby miały.
Dobra, ale ten domek duży ma być?
Wiesz co, nie, zrobimy po prostu taki zwykły kwadrat.
Dobra, spoko. To ja tutaj spróbuję...
Żeby był taki po prostu wiejski, zwykły domek. Wiesz, o co chodzi.
Ja spróbuję od mostu zrobić tutaj jakąś ścieżkę mniej więcej.
O, i tu możesz zrobić przejście, tak.
No, żeby tutaj jakieś po prostu...
Ej, czy one te koty jak będą mi tutaj chodzić, to czy one mogą mi na przykład wejść na klocka i nie będę mogła dalej budować, się zbanują albo coś?
No tak, ale to będziesz mogła je przesunąć jakoś, nie?
Dobra, pytanie, czy masz szkło?
Szkło powinno być w tym skrzynce. Jest w skrzynce nawet.
Tak się zastanawiam, czy nie zrobić okna.
Znaczy, no mogą mieć jakieś okna. Ja mam na przykład piasek, żeby był żwirek dla kota, no nie? No skoro kuweta czy coś, to niech one ten żwirek tutaj mają.
O, super.
Ja tutaj jeszcze właśnie pocisnę tą ścieżkę.
Dobra, ja tutaj jeszcze tylko się posilę, bo zaraz...
Dobra, patrz, myślę, że...
Ale robisz od tamtego mostu? Od tamtego mostu.
Znaczy, tak, od tego mostu nowego, nie?
Dobra, dobra.
No, tak mi się wydaje, że spoko by było, żeby tutaj było coś takiego.
Dobra, tutaj szkło mam, więc możemy sobie tutaj zabudować domek i zrobić... O, będą miały widoczek na górę.
Ej, dobra, ścieżka jest git. Moim zdaniem ścieżka jest całkiem tutaj udana, ładna taka...
Pokaż.
Znaczy, wygląda po prostu, wiesz, na taką...
Taka, okej.
Na zasadzie, że po prostu miała tutaj taka być.
Okej. Cici, cici.
O, tutaj damy kwiatek, tutaj damy jakiś kwiatek. Dobra, ścieżka mniej więcej jest. Jeszcze tutaj możemy poprowadzić trochę, bo zaraz pewnie jakieś wejście trzeba będzie im tutaj zrobić. No, ale pytanie, czy to ma być takie duże dla dwóch kotów?
Tak. Ma być
No dobra, ale... No bo dwa koty tylko tutaj będą mieszkać.
aż dwa koty.
Aż dwa koty. No ale a to nie są tylko dwa koty?
Aż dwa koty, bo był jeden.
No dobra, był jeden, no teraz są dwa, ale wiesz, że jak je rozmnożysz, to będą trzy.
A jak się rozmnaża kotki?
Rybkami. Jak im dasz jednemu rybkę i drugiemu dasz rybkę.
Czyli będę musiała iść... A jaki kolor wyjdzie z tego? Jak mam szary i ten.
I właśnie to jest mega mocne, bo to jest losowe. Może bardzo różny kolor wyjść, więc w sumie można by to przetestować. Jak masz rybę, to można by spróbować.
Nie mam rybci, ale potem pójdę po rybcie.
Albo... No dobra, to może najpierw zrobimy im dom, a potem je jakby rozmnożymy, żeby one no, były w domu, tak? No, ten maluch, co powstanie, to żeby on miał swój dom, no nie? Jakiś pokój czy coś.
Maluszek. Dobra, trzeba im tu wykopać, bo one tu będą miały kuwetkę.
Dobra, a duże to ma być?
No wiesz co, takie... O, o. No. I teraz tutaj możemy wrzucić ten piasek, żwirek na nich.
Dobra, to czekaj, czekaj, czekaj. Ja mam tutaj piasek, dobra, okej.
I jeszcze tutaj, jeszcze tu, jeszcze tu.
Dobra, ale taki prostokąt? To można dać bardziej jakiś niesymetryczny kształt, już chociażby coś takiego. Tutaj coś takiego. Dobra, mają swój żwirek, ale powinny też mieć...
Dobra. Patrz, jak usiadł już tu w tym żwirku. Dobra, nie przeszkadzajmy mu, bo on chce się załatwić pewnie.
Powinny mieć też miejsce z wodą, no nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc patrz, moglibyśmy zrobić im tutaj coś takiego.
Dobra, to ty buduj wodę, a jeszcze tylko przypomnę, żeby zasubskrybować kanał, wejść koniecznie na mojego Instagrama julkayt_. Zapraszam was też do sklepu Abry, bo tam są nowe itemki, już w piątek wpada nowa kolekcja, także fajnie było, jakbyście coś tam dla siebie znaleźli. Postawić kwiatka.
No tak, no żeby one też miały tutaj, patrz, fajnie. I teraz jeszcze wodę im tutaj wyleję. Normalnie korytko z wodą będzie. No bo coś pić muszą, czy nie muszą?
Okej. No dobra, no jak chcesz, może być, okej. Dla mnie spoko.
No powinny chyba coś pić, no nie?
Idź stąd, pączuś. Ej, on się, jak ja na niego kliknę, to nie faktycznie wyświetla się nazwa.
No tak, no bo on ma name tag, czyli jakby znacznik, to jest nazwa, możesz nazwać zwierzęta ogólnie.
Okej, taka jakby obroża.
No niech będzie, że obroża, no niech będzie, że obroża, może być, może być.
Czy nie?
To tak mniej więcej. Dobra, teraz tak, trzeba będzie im zrobić, no bo co, na ziemi chyba nie będą siedzieć, raczej zrobimy im jakieś, nie wiem, no powiedzmy deski czy coś.
Tu im zrobię wejście. No tak, ale te płytki, myślisz, że jak zrobimy im płytki, to będzie git?
Znaczy, no czekaj, ja tutaj spróbuję dać na razie...
Bo ja tu dokończę dach jeszcze tylko.
Dobra, ja tutaj spróbuję na razie im włożyć troszeczkę jeszcze tej wody i tak dalej. No muszą mieć wodopój, tak? Tutaj damy im normalnie pół płytki, tutaj też damy im normalnie pół płytki. Zaraz zobaczysz, jakby mniej więcej tutaj to wyglądało, bo te wszystkie bloczki ze sobą będą spoko współgrać.
Okej.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Byśmy zrobili coś takiego. Tutaj też możemy i zaraz damy jeszcze poziom wyżej. No plus tak, czy to ma być parterowe, czy to ma być coś jakby wyższe?
Nie, nie będzie wyższy, będzie tylko taki, wiesz, parterek, że po prostu... No nie, no taka zwykła, taka, wiesz, taka po prostu, no nie wiem, buta dla kotów.
No dobra, no czyli po prostu parter, spoko. Myślę, że to może całkiem fajnie tutaj wyglądać, jak połączymy to jeszcze z tą białą terakotą. O, patrz, już widzisz, pączuś, już się kąpie, już się kąpie.
Patrz, ej, już! Ej, ale ty zrobiłeś tutaj... A, no nie może tu wejść, bo spływa mu!
No dobra, ale może, ale to dobrze, on ma tutaj, wiesz, zajęcie, ma normalnie nurt z wodą.
<laughs> Nurt z wodą. No okej.
Ma, wiesz, on ma zabawę teraz.
Ale on nie będzie mógł, ale nie, bo ja się boję, że one... Nie, no koty się nie mogą w sumie utopić.
No, znaczy, wątpię, kiedy jest taka woda, to wypycha je w bok, więc one nie bardzo mają jak się tutaj utopić. Ej, ale wydaje mi się, że spoko to wygląda. Wydaje mi się, że jest nawet nie najgorzej.
Muszę sobie skraftować sikierkę, bo nie mam sikierki.
Tu... O kurde, pączek wpadł!
Gdzie?
Ej, musisz odejść, musisz odejść, to przeteleportuję się do ciebie, bo jest w wodzie chłop normalnie.
Chodź.
O kurde bele. Ej, Ponczuś, mamy problem.
Ej, a ten tutaj właśnie... Chodź!
Patrz, patrz, chodź tutaj, Byniu. Chodź! Byniu, wyłaź!
Nie! Jak on teraz wyjdzie?
O, dobra, wychodzi, wychodzi.
Chodź, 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 kici, kici, kici. Chodź, skraftujesz sobie ze mną, koteczku, ten.
O kurde, ale
Siekierkę.
tutaj trochę lipę nam zrobił, ale dobra, żyje, chyba to najważniejsze. Patrz, takie wejście by tutaj było. O Jezus, ten kształt trzeba chyba troszeczkę zmienić, bo wygląda trochę jak taki klocek.
Nie, wiesz co, bo ja tu się po prostu, wiesz, podbudowałam i w ogóle.
Aha, dobra.
Jaki klocek?
Żaden klocek, ja nic nie mówiłem. Dobra, tutaj damy coś takiego, czekaj.
Ładnie jest. To ma być taki klocek. <laughs> Taki nowoczesny wyszedł, ale dobra.
Zrobimy tutaj coś takiego, tutaj też zrobimy.
A, bo ty kładziesz płytki, no dobra.
No tak, żeby to, wiesz, było takie bardziej zaokrąglone, nie? Żeby to nie było takie spiczaste, można chyba tak to nazwać.
Ej, a nie, ja... Masz latarenki?
Co?
Czy zostawiłeś w skrzyni sam?
Są w skrzyni. A, tu masz, masz, rzucam ci. Tutaj za tobą są. Bo nie wiem w końcu, ile ich tutaj wziąłem. Nie, tam brałem po jakieś dwa staki tych itemów, żeby ich mniej więcej wystarczyło, ale...
Dobra, ja mogę im zrobić tutaj taki ten... Cyk, cyk.
Dobra, tutaj moglibyśmy tutaj to...
Dobra, no to myślę, że oświetlenie tutaj mają ładne.
Ej, myślę, że całkiem spoko tutaj to wszystko wygląda. Znaczy, no jeszcze oczywiście trzeba tutaj detale dodać, no wiadomo, no to jakby...
Jakieś kwiatuszki, czekaj, bo tutaj w skrzyni mamy takie te.
Tak, ale koniec końców wydaje mi się, że jest nie najgorzej. Tutaj, o, jeszcze bym coś takiego zrobił.
To też im cyk, cyk, cyk.
Dobra.
Dobra, nie, bo to jednak brzydko wygląda, jednak nie.
Aha, chcesz jeszcze liście.
Nie, ale...
Ej, nie, wiesz co? Te liście można by spróbować jakoś tutaj wsadzić.
Może jakoś...
No.
Nie wiem, tak, tak. Łe! Żeś mi zabudował.
Dobra, tutaj zrobimy tak, zrobimy tak. Ej, no trochę to wygląda już jak taka kocia jama, no nie?
Cyk, cyk, cyk.
No patrz.
Kocia jama.
No wygląda tak.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Moim zdaniem tak wygląda.
No jest okej, no. Ale one mają lepszą chatę, słuchaj, niż niektórzy na tym tutaj serwerze.
Normalnie jak... No
Na przykład ja.
może trochę. Znaczy my mamy wspólny domek i on jest całkiem spoko ten domek. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, nie jest fajny.
Tutaj mają okienko i tak dalej. I dobra, ja zrobię jeszcze płotki. Mamy tu jakieś płotki?
Ej, nie, naprawdę one mają tutaj fajnie. Musisz zrobić chyba płot, wiesz?
Dobra, muszę zrobić płotki. Jak się robiło płotki? Gdzieś w tej mojej książeczce magicznej jest.
Dobra, weźmiemy tutaj jeszcze tulipany. Okej, troszeczkę można by ich tutaj porozstawiać, bo one zawsze tutaj...
W sensie, wiesz co, chciałam płotki, bo chciałam postawić po prostu tutaj, wiesz, te takie lampy na tych patyczkach.
Aha, dobra, no myślę, że spoko pomysł, że całkiem git.
Dobra.
Tutaj dałem trochę tych tulipanów, żeby po prostu nie było tak pusto.
Ej, masz kilof?
Mam kilof, a co jest?
To rozwal tą lampę. <laughs> Bo mi się postawiło na ziemi.
Dobra, już chwila.
Dobra, ja im jeszcze tutaj dam pełno kwiateczku.
Bo już tutaj stawiam.
No idź stąd, no zobacz, one cały czas siedzą na tej skrzyni. Zobacz, jak one siedzą śmiesznie.
No tak, bo... Ej, to można by im dać w ogóle skrzynię do środka, skoro im się to tak podoba.
Zobacz, jak one śmiesznie siedzą. Kiciuś. Ale one śmiesznie siedzą. Dobra, to ja zrobię szybko skrzynię.
Dobra, to czekaj, tutaj można by postawić latarenkę jakąś. O, niech sobie tutaj powstanie. A w środku te lampki, kurczę, nie za dużo ich trochę?
No, żeby tutaj im się nic nie respiło, żadne jakieś te potworki.
Czekaj, byśmy zrobili tak. Tutaj faktycznie one są spoko, ale można, skoro i tak cały budynek jest niesymetryczny, to może idźmy w ten brak symetrii, że na przykład właśnie będzie tutaj jedna, tutaj jedna, okej.
No. Okej, że chcesz w różnych miejscach poustawiać. Dobra, to ja im zrobię tutaj pełno kwiatuszków też, żeby miały.
Dobra, ta skrzynka. Myślę, że one by skrzynkę bardziej chciały dalej od wejścia. One nie będą chyba siedzieć przy wejściu. Czy myślisz, że będą siedzieć w wejściu?
A ja myślę, że one będą siedzieć wszędzie.
Tak?
No myślę, że tak. No słuchaj, poprzedni kot jak Ponczuś w ogóle się nie wychodził w ogóle z kuwety, on cały czas tam siedział. Cały czas siedział w kuwecie.
No dobra, to czekaj. Dostały tutaj skrzyneczkę i dostaną jeszcze tutaj latarenkę, bo one z latarenki będą mogły bezpośrednio wejść sobie tutaj na to.
Ej, to ja jeszcze jakąś latarenkę bym dała, słuchaj, tutaj z tyłu, bo ostatnio widziałam, że mi tu chodzą jakieś potwory, jak nie ma światła.
Dobra, patrzę, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Więc gdzieś tutaj postawię. No nie, nie mogę.
Dobra, to daj jakiś płotek. A nie masz płotka?
Nie mam już płotka.
Dobra, no to można postawić bez problemu, myślę, na ziemi. Te na ziemi latarenki też wyglądają często całkiem spoko, więc myślę, że jest tutaj git.
Gdziekolwiek tutaj, o. Żeby się tak ten...
Trzeba na pewno jeszcze trochę półpłytek tych zrobić ze świerków, bo tam brakuje jakby zaokrąglenia. Ale myślę, że koniec końców...
Zaokrąglenia?
No tak, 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 trochę tam brakuje.
Ej, nie, mi się generalnie podoba, ładnie to wygląda. Tylko ja bym tą ścieżkę sobie jeszcze poprawiła, mogę?
Znaczy, no możesz, myślę, że spoko, czemu nie?
Bo jeszcze, czy chcesz, żeby tak było? Dobra, to poprawię jeszcze szybko. Cyk, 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 cyk.
Dobra, tutaj jest git.
Tutaj, tutaj, żeby ona była taka bardziej
Tutaj damy tak zabudowane okienko. Tutaj myślę, że też.
No i znowu tu wlazł! No czemu one włażą do tych dziur? Ej, jak mój kot.
Ale gdzie wlazł?
Mój kot w prawdziwym życiu też tak robi, że włazi wszędzie tam, gdzie nie powinien włazić.
No dobra, no bo koty lubią małe przestrzenie, no nie?
Dobra.
Chyba.
To tutaj jeszcze zrobię.
Dobra, tutaj tak, okej, spoko.
Żeby było. Ten grzeczny, Denisek jest grzeczny, bo on cały czas po prostu sobie siedzi. Nic nie robi.
No dobra, ale ten Garfield też jest grzeczny.
A ten to tak łazi. To jest Ponczuś, a nie Garfield.
Ja jestem Team Garfield, no. No to...
Ale Denis też mi się podoba. A to koty mogą tyć?
Nie, wydaje mi się, że nie. <laughs> To by było bardzo dziwne.
Nie? Ale jakby chodził taki gruby, byłoby śmiesznie.
Nie.
Ej, dobra, generalnie bardzo mi się podoba, jest ładnie.
Nie, raczej nie. Ej, naprawdę nie jest najgorzej. Jest całkiem, myślę, spoczko.
Podoba mi się. I jakby tu zrobić jeszcze więcej kotów, dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej kotów. Bo ja bym zrobiła więcej kotów też.
Ja bym zrobił więcej kotów. No.
O.
Ja też, bo tutaj jest trochę za mało tych kotków chyba, co?
Tylko dwa, będzie trzeba po te poszukiwania wyruszyć.
Ej, dobra, wejście jest super. Nie podoba mi się tył. Trzeba będzie tutaj jeszcze tył troszeczkę przerobić.
Ale tył później i tak nikt nie będzie patrzył na tył.
No nie, właśnie rzecz w tym, że on jest dość widoczny z tamtego miejsca, więc ja...
Jak to brzydki tył? Ale co ci się w tyle nie podoba?
No nie wiem, jest zbyt płaski. Trzeba tutaj na pewno dorobić parę rzeczy.
A ja bym tutaj jakieś, patrz, jakieś kwiaty. O właśnie, to chciałam też zrobić, żeby tutaj porzucać, tutaj, tutaj.
Dobra, tutaj byśmy wywalili tak. Teraz wzięlibyśmy sobie jeszcze tutaj to.
Ej, a masz ognisko?
Nie. A co? Chcesz ognisko im jeszcze dać?
No, ja bym tutaj gdzieś postawić ognisko.
Znaczy, możemy zaraz coś takiego zrobić. Myślę, że spoko pomysł całkiem.
Dobra, to co? Będziesz kończył ten domek z tyłu jeszcze?
No tak, ja go na pewno tutaj dokończę, bo on i tak jakby... No patrz, naprawdę dużo lepiej wygląda z zewnątrz teraz.
Dobra, to Ponczuś, Denisek, chodźcie tutaj do mnie.
Ej, serio, wygląda znacznie lepiej.
Jak ja mam je ustawić? Chciałabym, żeby... Dobra, może tak je będzie widać wtedy. O, widać je. Dobra, słuchajcie, w tym odcinku będziemy już kończyć. Dobudujemy jeszcze kotkom coś tam z tyłu, zrobimy jakiś ogródek, jakieś takie inne rzeczy. A da się w ogóle zrobić? Staw im z rybkami zrobimy, co?
Możemy zrobić staw. Tak, myślę, że to też jest całkiem spoko.
Dobra, to zrobimy staw. Dajcie znać, czy wam się poda taki domek i czy chcemy więcej kotów. Z mojej strony to już będzie wszystko, także dzięki bardzo za oglądanie i siemka, do zobaczenia, hej!